Dzień dobry Państwu, nazywam się Mariusz Ratajczak, kieruję stacją doświadczalną Saaten Union Polska w Spytkówkach. Zaczynamy dzisiaj Akademię Rzepaku, pierwszy raz w tym terminie, bo jesteśmy podczas siewu rzepaku ozimego. Konkretnie siejemy poletka doświadczalne. Jak Państwo widzicie, za mną już jest pierwszy blok zasiany. Na tym polu znajdzie się około trzy i pół tysiąca poletek doświadczalnych, które wysiewamy, każde poletko z osobnej torebki. Przez cały okres wegetacyjny dbamy o te poletka, a w żniwa zbieramy również plon z tych poletek, każde poletko oddzielnie, żeby mieć odpowiednie wyniki i wiedzieć, które materiały hodowców są dobre w naszych warunkach klimatyczno-glebowych, w polskich warunkach tutaj u nas w Polsce. Siewy przebiegają jak na razie sprawnie. Warunki są optymalne, ponieważ cztery dni temu mieliśmy dwadzieścia milimetrów opadu deszczu, także gleba jest optymalnie nawilgotniona. Siejemy na głębokość około półtora centymetra i liczymy na szybkie wschody i równomierne wschody, ponieważ od wschodów zaczyna się cały proces hodowlany i doświadczalny. Wschody są najważniejsze w moim zdaniem, jeżeli chodzi o właśnie dobre wyniki i odpowiednią selekcję materiałów.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Tubicz Daniel i mam przyjemność reprezentować firmę Rapool Polska. Firma Rapool Polska od wielu lat dostarcza do polskich gospodarstw materiał siewny rzepaku ozimego, ale także rzepaku jarego. Nieustannie prowadzimy prace hodowlane po to, aby doszukać się odmian jutra, odmian, które będą coraz bardziej dostosowane do zmieniających się warunków środowiska, do zmieniających się warunków uprawy. Proszę Państwa, firma Rapool Polska takie cechy jak plenność, zimotrwałość, odporność na choroby, czy też odporność na różnego rodzaju stresy, które dotykają rzepak w okresie wegetacji, ma jak gdyby wpisane w swoje standardy poszukiwań, w standardy poszukiwań prac hodowlanych.
Efektem naszych działań są odmiany, które w ostatnich latach Państwu dostarczyliśmy, które zaproponowaliśmy. I takim przykładem odmiany może być na przykład odmiana Temptation, tak? Odmiana Temptation jest odmiana mieszańcowa, odmiana z genem odporności na wirusa żółtaczki rzepy, odmiana, która bardzo dobrze dostosowuje się do zmieniających się warunków stanowiska, jest bardzo plastyczna pod tym względem, również bardzo dobrze sprawdza się w różnych regionach Polski. Odmiana Temptation, proszę Państwa, jest odmianą, która bardzo dobrze też radzi sobie w warunkach stresu suszy. Jest odmianą, która jest odmianą zdrową, ma podwyższoną odporność na wszystkie takie podstawowe choroby, które dotykają rzepak, między innymi foma, między innymi zgnilizna twardzikowa. Jest to odmiana, która jednocześnie jest odmianą wysokoplenną. Innym przykładem może być odmiana Duke, proszę Państwa, która jest także odmianą mieszańcową. W tej odmianie również znajdziecie Państwo gen odporności na wirusa żółtaczki rzepy, ale obok tego genu mamy również w tej odmianie gen R L M siedem, który zabezpiecza tę odmianę przed suchą zgnilizną kapustnych. Dodatkowo Duke, proszę Państwa, jest odmianą, która ma podwyższoną odporność na pękanie łuszczyn, czyli jest w typie tak zwanego ogóra. Jest to odmiana o ponadprzeciętnej zdolności plonowania. Odmiana Duke do niedawna była wzorcem Coboru. Jest to też odmiana, która, ponieważ bardzo szybko rozwija się jesienią, nadaje się też na takie opóźnione terminy siewu. Duke, proszę Państwa, jest to odmiana, którą polecamy na stanowiska średnie do dobrych, przeznaczonych pod rzepak. Kolejną jak gdyby tutaj kreacją w portfolio Rapoola, która też w ostatnich latach zagościła na Państwa polach, to jest odmiana Prince. I to jest odmiana, proszę Państwa, dla tych z Was, którzy szukają odmiany nieco wcześniejszej, nieco niższej, ale która też bardzo dobrze plonuje, dobrze sobie radzi w warunkach stresu, zwłaszcza stresu suszy, który ostatnio nas do-, dotyka bardzo często. Jest to odmiana, którą bardzo często rolnicy, czyli Państwo określacie jako odmiana, która nie wygląda, a plonuje, tak? I to jest odmiana, którą naprawdę polecamy, e, również w całej Polsce. Ona bardzo fajnie wychodzi też na słabszych stanowiskach i daje sobie doskonale radę w warunkach zmieniającej się pogody. E, Proszę Państwa, mówiąc o odmianach Rapoola, nie można też wspomnieć o nieco starszych naszych propozycjach. Mam tu na myśli odmianę Atora, która w wieloleciu sprawdziła się w praktyce rolniczej. Wielu z Państwa gościło ją na swoich polach i zawsze sprawdzała się w postaci wysokiego plonowania. Jest to odmiana zdrowa, odmiana, która radzi sobie na różnych stanowiskach, nie tylko dobrych, ale też na tych słabszych. Więc tak naprawdę o Atorze zbyt wiele opowiadać nie trzeba, bo Państwo ją doskonale znacie. W portfolio odmian firmy Rapool są też odmiany z tak zwanego segmentu specjalnego, czyli mam tu na myśli odmiany Clearfield, ale także odmiany kiłotolerancyjne.
Z tego segmentu odmian Clearfield mamy do dyspozycji odmianę Phoenix, a jeżeli mówimy o odmianach kiłotolerancyjnych, to przykładem takim może być z tych nowszych odmian odmiana Krum, ewentualnie Krotora. I tutaj w, w przypadku odmian kiłotolerancyjnych postęp hodowlany dał nam tą możliwość, że tego typu odmiany plonują na podobnym poziomie, co takie tradycyjne odmiany mieszańcowe rzepaku. Proszę Państwa, firma Rapool w swoim portfolio ma około trzydziestu odmian rzepaku. Ja zachęcam Was ze swojej strony, ze strony doradcy technicznego, zachęcam Was do sięgania po nasze rozwiązania, stosujcie je na swoich polach. Zapraszam Was do odwiedzania naszej strony internetowej, zapraszam Was do odwiedzania naszego profilu na Facebooku, gdzie znajdziecie szereg informacji dotyczących uprawy rzepaku, ale też informacji o spotkaniach, które będziemy planować, spotkaniach z Wami, na które będziemy Was zapraszać. Zapraszam już teraz serdecznie na te spotkania, żebyście mogli być na bieżąco z wszelkimi informacjami. Do Państwa dyspozycji jestem ja, są, moi, są moje koleżanki, są moi koledzy, którzy na co dzień w terenie podpowiadają Wam, doradzają od strony pola, więc zapraszam do kontaktu. Ze swojej strony tyle, życzę wszystkim udanych, że tak powiem, żniw w przyszłym roku rzepaczanych i do usłyszenia, do zobaczenia na polach. Dziękuję.
Dzień dobry, nazywam się Szczepaniak Witold, jestem pracownikiem Katedry Chemii Rolnej i Biogeochemii Środowiska, która znajduje się na Uniwersytecie Przyrodniczym w Poznaniu. W naszej katedrze zajmujemy się między innymi problematyką związaną z nawożeniem podstawowych roślin uprawnych. Dzisiaj znajdujemy się na poletkach z rzepakiem, jesteśmy w trakcie siewu i proszę Państwa, chciałbym się odnieść tutaj do jesiennego budowania plonu przez tą roślinę. Warto mieć na uwadze, że rzepak ozimy, aby mógł zrealizować swój potencjał plonotwórczy, ten fundament pod przyszły plon powinien zbudować już w okresie jesiennym. Proszę Państwa, jeśli patrzymy na nawożenie rzepaku, bardzo ważne jest zarówno nawożenie podstawowe tej rośliny, którą, które należy przeprowadzić przed siewem, jak i, proszę Państwa, korekta stanu odżywienia roślin w czasie jesiennej wegetacji. Trzeba mieć na uwadze, że, proszę Państwa, o ile mówimy o nawożeniu podstawowym, to tak jak wspomniałem, wykonujemy przede wszystkim przed siewem. Mam tutaj na myśli zastosowanie czy to fosforu, czy potasu, czy w razie potrzeby również magnezu. Natomiast jeśli mówimy, proszę Państwa, o korekcie stanu odżywienia, to tutaj trzeba mieć na uwadze, że w razie potrzeby też należy przeprowadzić korektę stanu odżywienia makroelementami. Przede wszystkim mam tutaj na myśli Azot, który bardzo często, proszę Państwa, ten składnik brakuje, tego składnika w okresie jesiennej wegetacji, ale też trzeba mieć świadomość, że jeśli patrzymy na nawożenie tym podstawowym składnikiem pokarmowym, to rzepak nie powinien być również przenawożony tym składnikiem, więc trzeba mieć świadomość, że dobre odżywienie azotem z jednej strony przyczynia się do budowy przyszłego plonu, natomiast przenawożenie tym składnikiem może skutkować, proszę Państwa, gorszym przezimowaniem roślin, bo należy mieć na uwadze, że nadmiar azotu w roślinach skutkuje tym, że mamy niższą zawartość cukru w komórkach, a im wyższa zawartość cukru, tym większa, proszę Państwa, większe zagęszczenie soku komórkowego i lepsze przygotowanie roślin do zimy. Stąd też standardowo przed siewem zaleca się w zależności od sytuacji w granicach trzydziestu do pięćdziesięciu kilogramów tego składnika, a następnie w trakcie wegetacji należy systematycznie kontrolować plantację i następnie, proszę Państwa, w razie potrzeby przeprowadzić korektę stanu odżywienia, szczególnie jeśli by się już miały pojawiać pierwsze objawy niedoboru. O tym za chwilę. Natomiast, proszę Państwa, na tych obiektach, na których się znajdujemy, gleba posiadała wysoką zasobność w fosfor i wysoką zasobność w potas oraz średnią zasobność w magnez i w siarkę. Stąd też został zastosowany tutaj nawóz wieloskładnikowy, w którego w skład wchodził azot, fosfor, potas i siarka. To już zostało zrobione, więc w tym momencie w dalszej części swojego wystąpienia chciałbym się skupić przede wszystkim na tym, jak należy skontrolować stan odżywienia w okresie jesiennej wegetacji już pod wschodach, ponieważ, tak jak wspomniałem, nawożenie podstawowe zostało już tutaj przeprowadzone. Proszę Państwa, jeśli patrzymy już na to nawożenie po wschodach roślin, to przede wszystkim w fazie czwartego, piątego, szóstego liścia należy zastosować mikroelementy i praktycznie jest to zabieg obligatoryjny standardowo w uprawie rzepaku. Oczywiście mikroelementy stosujemy w sposób nalistny. Oczywiście, proszę Państwa, też można je stosować doglebowo, czy to przy okazji nawozów podstawowych, czy chociażby stosując mikrogranulaty w trakcie siewu, ale jeśli skupiamy się już tutaj na nawożeniu powschodowym, to przede wszystkim trzeba mieć na uwadze, że mikroelementy stosujemy w sposób nalistny. I tak jak wspomniałem, ten zabieg jest wskazany w granicach czwartego, piątego do szóstego liścia. Bardzo ważne jest również to, żebyśmy mieli odpowiednie pokrycie tutaj gleby przez roślinę, żeby jak największa ilość cieczy roboczej trafiła na roślinę, a nie trafiła na glebę. Proszę Państwa, jeśli patrzymy na potrzeby rzepaku, to pierwsze Najważ-, pierwszy, najważniejszy mikroelement, który powinniśmy zastosować w tym okresie, to jest bor. Bor z jednej strony, proszę Państwa, jest odpowiedzialny za przygotowanie roślin do zimy, jest odpowiedzialny za rozwój systemu korzeniowego, jest odpowiedzialny za y, chociażby, proszę Państwa, tutaj rozwój rozety nadziemnej. Stąd też ten mikroelement, który jest najważniejszy w uprawie rzepaku, no powinniśmy tutaj w pierwszej kolejności stosować. Warto mieć na uwadze to, że akurat gleby w Polsce są ubogie w ten mikroskładnik. Z badań, które są sukcesywnie robione przez stacje chemiczno-rolnicze, wynika, że około osiemdziesiąt procent gleb, a w niektórych województwach nawet więcej, posiada niską naturalną zawartość właśnie w ten mikroelement. Jeśli patrzymy na jesienne stosowanie boru, proszę Państwa, przyjmuje się, że w zależności od podaży tego składnika w glebie, od tego, czy już przykładowo ten składnik był stosowany w nawozach podstawowych, czy może uprawiacie Państwo rzepak chociażby w stanowiskach, gdzie był stosowany obornik, ta dawka w jednym zabiegu właśnie w tym okresie, który wcześniej wymieniłem, powinna kształtować się w granicach od stu do dwustu pięćdziesięciu gramów. Natomiast, proszę Państwa, gdyby była taka sytuacja, że będziemy mieli ciepłą jesień, wilgotną jesień, która by sprzyjała ponadprzeciętnemu rozwojowi roślin, to wówczas warto mieć na uwadze, że ten zabieg należałoby, proszę Państwa, powtórzyć w granicach około dziesiątego liścia i znowu drugą taką ilość tego mikroelementu należałoby zastosować. Dlaczego tak? Bo, proszę Państwa, ponadprzeciętna ilość liści. Dzisiaj przyjmuje się, że optymalny rozwój rzepaku do zimy to jest dziesięć do dwunastu w pełni rozwiniętych liści, ale w takich warunkach sprzyjających, proszę Państwa, rzepak czasami wytworzy i czternaście, szesnaście i osiemnaście liści. Wówczas jeśli wytworzy większą, liści, większą ilość liści, ma większą biomasę i co się z tym wiąże, proszę Państwa, też większe potrzeby pokarmowe. I żeby przygotować ten rzepak z jednej strony do zimowania, a z drugiej strony pod te przyszłe plony wskazane jest, tak jak Państwu wcześniej wspomniałem, no ponowne wspomaganie roślin tym mikroelementem. Proszę Państwa, co poza borem, jeśli patrzymy na mikroelementy, drugi co do wagi to jest mangan, trzeci to jest molibden. Standardowo wykonujemy w tym samym terminie, czyli krótko mówiąc od czwartego do szóstego liścia ten pierwszy zabieg dokarmiania. Jeśli patrzymy na ilość, to przyjmuje się, że w dobrych nawozach ten mangan powinien być stosowany w granicach około stu gramów w jednym zabiegu. Natomiast jeśli patrzymy, proszę Państwa, na molibden, to około dziesięć do dwudziestu gramów w jednym zabiegu. Standardowo przyjmuje się, że dziesięć gramów w jednym zabiegu to jest ta dawka, która najczęściej jest zalecana. I podobnie jak w przypadku, proszę Państwa, Boru. Jeśli jest taka sytuacja, że rzepak jest w stanie wytworzyć więcej niż te dziesięć do dwunastu w pełni rozwiniętych liści, wówczas wskazane jest w tym okresie około dziesiątego liścia ponowne wspomaganie tymi mikroelementami. Proszę Państwa, te mikroelementy oczywiście stosujemy łącznie, także tak jak tutaj wspomniałem wcześniej, pierwszy najważniejszy jest bor, następnie mangan i molibden. W jednym zabiegu te mikroelementy w podobnych ilościach, które tutaj wcześniej wymieniłem, należy zastosować, żeby z jednej strony, proszę Państwa, przygotować, jeszcze raz powtórzę, rośliny do zimy. Wszystkie te składniki korzystnie wpływają na przygotowanie roślin do zimy, a z drugiej strony też zbudować odpowiedni fundament pod przyszłe plony. Proszę Państwa, co jest tym fundamentem? Jeśli patrzymy na jesienny rozwój rzepaku, trzeba mieć świadomość, że przyjmuje się, jak tu wcześniej zaznaczyłem, że rzepak do zimy powinien w optymalnych warunkach wytworzyć te dziesięć do dwunastu w pełni rozwiniętych liści. Dlaczego to jest tak istotne? Bo z jednej strony, proszę Państwa, trzeba mieć świadomość, że od ósmego liścia następuje kodowanie zawiązków plonotwórczych, czyli powstają pąki kwiatowe, które następnie już w czasie wiosny będą przetworzone w łuszczyny i proszę Państwa, tak jak wspomniałem, ten potencjał musi być wytworzony w okresie jesiennym. Dlaczego to jest tak istotne? Ponieważ może być taka sytuacja, że rzepak będzie słabiej rozwinięty i wtedy te wszystkie zawiązki plonotwórcze musiałby wytworzyć na wiosnę. No to w takiej sytuacji, proszę Państwa, jeśli wiosna będzie taka jak w roku obecnym, czyli chłodna, spóźniona, to w tym momencie możemy powiedzieć, że te nadrabianie zaległości z okresu jesiennego, no niestety będzie stało tutaj pod dużym znakiem zapytania i może się zdarzyć, że rośliny nie wykorzystają tego potencjału stanowiska, w którym są uprawiane. Dlatego ta podstawowa struktura plonu powinna wytworzyć się już w okresie jesiennej wegetacji. Co dalej, jeśli patrzymy, proszę Państwa, na te dziesięć do dwunastu w pełni rozwiniętych liści, trzeba mieć świadomość, że rośliny budują wówczas, jeśli nie mamy tutaj żadnych czynników ograniczających w glebie, głęboki palowy system korzeniowy z odpowiednią ilością rozgałęzień i do tego charakteryzują się grubą szyjką korzeniową. Standardowo przyjmuje się, że w okresie jesiennym ta szyjka powinna mieć grubość co najmniej jednego centymetra, najlepiej, żeby ta grubość kształtowała się około półtora centymetra. Dlaczego to jest tak istotne? Bo z jednej strony, jak tutaj już podkreślałem wcześniej, zapewnia to prawidłowe przygotowanie roślin do zimy, a z drugiej strony trzeba mieć na uwadze, proszę Państwa, że gdyby była taka zima, gdzie nie będzie śniegu i rośliny pogubią liście, to wówczas takie rośliny, które charakteryzują się dobrze rozwiniętą szyjką korzeniową, grubą szyjką korzeniową, dobrze rozwiniętym systemem korzeniowym, są w stanie zdecydowanie lepiej się zregenerować, proszę Państwa, szybciej się zregenerować w okresie wiosennej wegetacji i szybciej Tutaj rozetę wiosenną. Natomiast te rośliny, które byłyby słabiej rozwinięte i do tego byłyby niedożywione, to trzeba mieć świadomość, proszę Państwa, że w takiej sytuacji ta regeneracja wiosenna znowu będzie spowolniona i to będzie skutkowało tym, że niestety, proszę Państwa, ten spowolniony wzrost w okresie wiosennej wegetacji znowu przełoży się na to, że rośliny nie będą w stanie zrealizować swojego potencjału plonotwórczego. Proszę Państwa, tak jak wspomniałem wcześniej, to stosowanie jesienne mikroelementów przyjmuje się obecnie jako podstawowy zabieg agrotechniczny w zakresie nawożenia. Natomiast co poza mikroelementami? No bardzo istotne jest, proszę Państwa, to, żeby te rośliny były odżywione prawidłowo wszystkimi składnikami pokarmowymi. Jeśli patrzymy na nawożenie podstawowe, jak już wspomniałem, jest za nami. Tutaj był zastosowany nawóz wieloskładnikowy. Tym niemniej trzeba mieć na uwadze, że trzeba cały czas tutaj przeprowadzać kontrolę w czasie wegetacji, jeśli chodzi, proszę Państwa, przede wszystkim o ten nadrzędny składnik pokarmowy, czyli azot. Rzepak przed zimą nie powinien być przenawożony azotem, bo jeśli będzie przenawożony azotem, to wówczas niestety, proszę Państwa, te rośliny są słabiej przygotowane do zimy i w sprzyjających warunkach, czyli jeśli będą niskie temperatury bez śniegu, takie plantacje wcześniej wymarzają. Natomiast też trzeba mieć świadomość, że rzepak w okresie jesiennym nie powinien głodować, jeśli chodzi o zaopatrzenie w ten nadrzędny makroelement. I proszę Państwa, gdy się pojawiają takie żółte, antycyjanowe przebarwienia starszych liści i z czasem te liście są odrzucane, to już przyjmuje się, że ten rzepak, proszę Państwa, naprawdę jest słabo odżywiony w ten makroelement i ten rzepak głoduje. No nie wolno nam do tego dopuścić, żeby rośliny głodowały. Dlaczego? No bo jeśli zabraknie tego azotu, to trzeba mieć świadomość, że niestety te kodowanie przyszłego plonu, czyli tych zawiązków przyszłych łuszczyn, no będzie odbywało się w słabszy sposób, mniej tych zawiązków będzie powstawało i ten potencjał plonotwórczy, który powinien się zbudować w okresie jesiennym, będzie zdecydowanie słabszy. Azot jest odpowiedzialny tutaj za wzrost zarówno systemu korzeniowego, jak i za wzrost rozety nadziemnej i też jest odpowiedzialny, tak jak tutaj wcześniej zasygnalizowałem, za tych tworzenie się tych zawiązków plonotwórczych. Dlatego, proszę Państwa, jeśli już będziemy kilka tygodni po wschodach, warto cały czas tutaj kontrolować stan odżywienia plantacji tym składnikiem. Może być tak, że te nawożenie podstawowe, które Państwo przeprowadziliście, wystarczy, ale może być tak, że gdzieś tego składnika zabraknie. Warto mieć na uwadze, że dobrze rozwinięty rzepak, który posiada te dziesięć do dwunastu w pełni rozwiniętych liści, w okresie jesiennym pobiera w granicach sześćdziesięciu do osiemdziesięciu kilogramów tego składnika. Stąd też przyjmuje się, że Patrząc na oczywiście jakość stanowiska, na roślinę przedplonową, ale na takie standardowe warunki, w jakich rzepak jest uprawiany w Polsce, te nawożenie podstawowe kształ-, powinno kształtować się w zakresie trzydziestu do pięćdziesięciu kilogramów, ale w razie potrzeby, jeśli ten dopływ azotu jest niewystarczający lub te pobieranie jest ograniczone chociażby przez to, że mamy jakieś czynniki ograniczające, na przykład niski odczyn gleby, czy chociażby, proszę Państwa, niskie temperatury, to w określonych sytuacjach, gdyby się miały pojawić te objawy niedoboru, o których wspomniałem wcześniej, należy przeprowadzić korektę tutaj nawozową. Proszę Państwa, tą korektę nawozową można przeprowadzić na dwa sposoby. Z jednej strony możemy zastosować jeszcze nawozy doglebowo i należy mieć na uwadze, że wówczas są wskazane te nawozy szybko działające, jeśli chcemy poprawić stan odżywienia w krótkim okresie czasu. I też, proszę Państwa, szybko działające dlatego, żeby ten składnik, który zastosujemy, roślina z jednej strony mogła go w miarę szybko pobrać, ale z drugiej strony, proszę Państwa, też przetworzyć tutaj w biomasę, żebyśmy nie tutaj pogorszyli tych warunków, jeśli chodzi o przygotowanie roślin do zimy. Warto mieć na uwadze, że przed spoczynkiem zimowym te nawożenie doglebowe azotem w trakcie wegetacji powinno być przeprowadzone w granicach sześciu nawet do ośmiu tygodni, w zależności od warunków, jakie występują, żeby ten składnik z jednej strony miał szansę być pobrany, jak wcześniej zauważyłem, ale z drugiej strony, proszę Państwa, żeby nie tylko był pobrany, ale żeby miał szansę też być przetworzony tutaj w biomasę. Jeśli będzie przetworzony w biomasę, wówczas w komórkach roślinnych odbuduje się gospodarka cukrami i te rośliny są nadal optymalnie przygotowane do zimy. Drugi sposób, w jaki możemy zaaplikować, proszę Państwa, nawozy azotowe, to jest oczywiście w sposób nalistny, więc w tym momencie przyjmuje się, że w zależności od warunków przed spoczynkiem zimowym takie nawożenie powinno być przeprowadzone w granicach około czterech do pięciu tygodni. Tyle czasu wystarczy, żeby ten składnik nie tylko był dobrze wchłonięty, bo to jest, proszę Państwa, praktycznie z automatu się odbywa, natomiast żeby też te rośliny miały szansę mianowicie przetworzyć ten zakumulowany azot przez liście w biomasę i wówczas, proszę Państwa, żeby też ta gospodarka cukrami się tutaj odbudowała. Co jest istotne, jeśli patrzymy teraz na jesienne wspomaganie rzepaku azotem, to warto zawsze, proszę Państwa, do takiej mieszaniny, jeśli robimy tutaj to w sposób nalistny, dodać siedmiowodnego siarczanu magnezu i często też, proszę Państwa, podajemy te mikroelementy. Dlaczego? No bo jeśli roślina już zaczyna pokazywać nam objawy niedoborowe, to zwykle, proszę Państwa, jest niedożywiona nie tylko azotem, ale często też brakuje innych składników pokarmowych i wtedy takie wielokierunkowe odżywianie rośliny przez liście skutkuje tym, że z jednej strony ten azot jest dobrze wchłaniany przez te liście, ale z drugiej strony jest, proszę Państwa, szybciej wbudowywany w struktury roślinne, co tutaj wcześniej zaznaczyłem, a to jest warunkiem podstawowym tego, żeby z jednej strony poprawić stan odżywienia roślin, ale z drugiej strony też, proszę Państwa, żeby nadal te rośliny nie tylko zawiązywały te struktury plonotwórcze, czyli zawiązki przyszłych kwiatów, ale też, proszę Państwa, cały czas były optymalnie przygotowane do zimy. Proszę Państwa, jakie jeszcze inne nawozy należałoby rozważyć tutaj, jeśli mówimy o prawidłowe odżywienie roślin w okresie jesiennym? Mianowicie, jeśli zrobiliśmy podstawowe nawożenie, jeśli zrobiliśmy tutaj te wspomaganie roślin przez liście, czy to mikroelementami, czy w razie potrzeby tym azotem, czy siedmiowodnym siarczanem magnezu, to należałoby jeszcze rozważyć, jeśli Państwo wprowadziliście system w gospodarstwie, gdzie stosujecie na przykład podział dawki potasu na dwie części, czyli część przedsiewną i część pogłówną, którą bardzo często stosujemy wczesną wiosną, to w takich, proszę Państwa, warunkach, gdzie na wiosnę mamy deficyt opadów, należy rozważyć, czy tą część wiosenną nie przesunąć, jeśli, jeśli chodzi o termin stosowania na późną jesień, żebyśmy, proszę Państwa, dali szansę, że te nawozy potasowe się z jednej strony lepiej rozpuszczą, czy w miarę rozpuszczą szybko i do tego jeszcze będą przemieszczone w głąb tutaj gleby w kierunku systemu korzeniowego. Dlaczego to jest tak ważne? Bo jeśli, proszę Państwa, standardowo stosujemy w tych dwóch terminach, czyli dawki dzielone potasu, czyli przedsiewną i pogłówną, a tą pogłówną stosujemy na wiosnę, ale wiosna jest sucha, a proszę Państwa, dzisiaj spotykamy się w Wielkopolsce, gdzie bardzo często nam w tym okresie wczesnowiosennym opadów brakuje, no to wtedy trzeba mieć świadomość, że co prawda te nawozy potasowe, one się rozpuszczą, bo tyle wilgoci po zimie jest, natomiast żeby ten potas z tych nawozów był głębiej wmyty w kierunku systemu korzeniowego, żeby większa pula systemu korzeniowego intensywnie mogła wprowadzać ten składnik do rośliny, to niestety z tym jest bardzo często problem i ten składnik jest pobierany tylko z tej górnej warstwy gleby. A dlaczego to jest tak ważne, żeby większa ilość korzeni wprowadzała czy potas, czy inne składniki pokarmowe? No mianowicie trzeba mieć świadomość, że większość potasu rośliny powinny pobrać do początku kwitnienia. Zwykle w zależności od sytuacji to jest końcówka kwietnia na tym regionie, gdzie się tutaj znajdujemy, czy proszę Państwa początek maja, jak w tym roku, ale bywały na przykład taki rok jak rok dwa tysiące dwudziesty, gdzie już mieliśmy kwitnienie w połowie kwietnia. Co to znaczy większość potrzebnego potasu? Nawet dziewięćdziesiąt procent potrzeb pokarmowych powinno być zrealizowane właśnie do tego okresu, a warto mieć na uwadze, że Ze wszystkich składników pokarmowych rzepak najwięcej potrzebuje, proszę Państwa, właśnie potasu. Średnio się przyjmuje, że na wytworzenie jednej, jednej tony nasion plus odpowiednia masa słomy te zapotrzebowanie kształtuje się na poziomie osiemdziesięciu kilogramów. Jeśli patrzymy na zapotrzebowanie względem tego najważniejszego składnika pokarmowego, czyli azotu, to jest odpowiednio mniej, jest to pięćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu kilogramów na jedną tonę nasion plus odpowiednia masa słomy. Stąd też bardzo istotne jest w przypadku tych dwóch składników, żeby, proszę Państwa, jesienią tutaj poprzez odpowiednie odżywienie, ale też zastosowanie tych nawozów jak potasowe czy fosforowe w odpowiednich terminach, przygotować te stanowiska już do tego intensywnego pobierania składników w czasie wiosny, a proszę Państwa, te intensywne pobieranie powinno występować zaraz od początku wznowienia wegetacji. Czyli nie możemy, proszę Państwa, tak przeprowadzić nawożenia, że my dopiero na początku wiosennej wegetacji będziemy stosowali te nawozy, bo może być taka sytuacja, że przez kilka tygodni nie będzie opadów i wtedy możliwość pobrania tych składników z zastosowanych nawozów będzie wtedy zdecydowanie mniejsza. Myślę, że jeśli chodzi o te pryncypia w kontekście przygotowania rzepaku do zimy, w kontekście budowy tego fundamentu pod przyszły plon, jeśli mówimy o nawożenie, tak naprawdę ten temat jest wyczerpany. Natomiast miejmy, proszę Państwa, na uwadze to, że tak naprawdę jeśli te nawożenie podstawowe na przykład było na niższym poziomie, to w tym momencie należy się zastanowić, czy te jeszcze w okresie jesiennym nie przeprowadzić korekty tego nawożenia podstawowego, które, jak już tu wcześniej wspomniałem, jest już poza nami. Dziękuję bardzo.